Hejka, witajcie na moim kanale. Dzisiaj będziemy omawiać sobie moje predykcje na ostatni koncert z Eras Tour. Jak wiecie, bądź nie, bo podejrzewam, że będą to oglądać osoby, które trochę są zainteresowane Taylor jednak. Więc chciałabym tylko powiedzieć, że Eras Tour jest dla mnie bardzo ważnym, <laughs> bardzo ważnym wydarzeniem w całym moim życiu. Jest to też pierwsza trasa, na której byłam Taylor i widziałam całe ogłoszenie i w ogóle. Więc omówimy sobie, przez, byłam przez cały emocjonalny proces tutaj e, całej trasy, mimo że na początku trochę byłam tak on-off, ale omówimy sobie wszystko, co ja podejrzewam, że może się zdarzyć. Czyli mam trochę rzeczy na liście, ale nie, nie chcę też robić jakiegoś długiego filmiku z tego, więc omówimy sobie tak w skrócie wszystko. Mam już herbatkę ze sobą, mam nadzieję, że się nie obleję, a już się oblałam. Oczywiście, że się oblałam. Oczywiście, że się oblałam. Tak wygląda moje życie właśnie. No cóż, no. Jak są już brudne, czyli mogę brudzić już na maksa je. Ale dobra. E, więc zaczynamy. Moja pierwsza predykcja jest... Dużo osób ją łączy z klaunowaniem i ja też. <laughs> Ja też ją łączę, ale tutaj mi chodzi konkretnie... Mam, w sumie mam dwie teorie, które się gryzą ze sobą, ale zacznijmy od... Dobra, od tej pierwszej. Zacznijmy jednak. E, czyli, że Taylor wystąpi w nowym stroju. Dlaczego? W jakim sensie w nowym stroju? Nie chodzi mi, bo w książce teraz wyszło, bo wyszły zdjęcia, no książka już ogólnie wyszła w Ameryce i są y, zdjęcia, tam szkice, chociaż to są tylko szkice, myślę, że one po prostu nie wyszły, ale jest zielona gitara do Lover, jest kolorowa koszulka pomarańczowa do e, Midnight i ja się dziwię, że ona nie wyszła w, w Paryżu, bo ogólnie w Paryżu było pełno pomarańczowych <laughs> stroi. Nie pamiętam dokładnie do czego, ale wiem, że były na pewno... Pomarańczowy był cały zestaw do Lover, był cały pomarańczowy. Co było jeszcze pomarańczowe? Była żółta ta do Folklore, była pomarańczowa na Surprise Songi nowa, więc dziwię się, że do Anti-Hero nie poszła nowa też, bo poszła inna wtedy nowa, ale no okej, wiem, że jeden z członków, może dlatego właśnie nie poszło, bo pewnie jakieś małe konto udostępniło, że jest zielony Lover. Było zrobione zdjęcie backstage'u i tam był cały wieszak z marynarkami odsłoniętymi, czyli były pomarańczowe, była różowa, ró-, tak, różowa, była srebrna, czarna, jaka jeszcze jest? Granatowa i wisiała zielona. Była zielona. A co jest w szkicowniku? Zielona gitara i zielona marynarka narysowana. Ten strój istnieje gdzieś. Nie wiem gdzie, gdzie on się podział, dlaczego Taylor go nie założyła. Więc Łącząc z tym, uważam, że Taylor też coś ogłosi. Przechodzimy płynnie w kolejną teorię. Uważam, że Taylor coś ogłosi i nie mówię tutaj o Reputation, bo już klaunowaliśmy. Ja miałam takie szczęście, miałam ten przywilej bycia na drugiego sierpnia na Narodowym, na Eras Tour i to był najlepszy koncert w moim życiu, klaunowanie na Eras Tour, kiedy Taylor dobrze wiedziała, że klaunowaliśmy. Zaufajcie mi, ona bardzo dobrze wiedziała o tym. Mówię o tym filmiku moim, gdzieś tutaj Wam gdzieś go dam, z Eras Tour. Właśnie ona tam bardzo dobrze wiedziała, że, że my wiemy o tym, że ona wie, że my klaunujemy. <laughs> Ona to bardzo, ona, no możecie sobie obejrzeć i tam zobaczycie, e, o czym mówię. Ale uważam, że co może ona ogłosić? Czyli hipotetycznie, co może ogłosić? Może ogłosić nowy teledysk. Mówić, wiem, że na V M A zakładała stroje do Down Bad, bo była cała ta, cały strój ten kosmity, więc ostatnio na pewno było Down Bad i założyła dwie sukienki z tym. W tej, w tej samej tematyce, tak samo one wyglądały prawie, ale były bardzo podobne były. Podobno też So High School może być, ale ja tego nie widzę jako singiel, chociaż jest na setliście, ale Down Bad też jest na setliście i myślę, że jeżeli ona coś ogłosi, coś, co ona może zrobić singlem, coś, co jest na setliście. Ja jestem fanką Who's Afraid, żeby było singlem, ale to jest pięciominutowe, więc nie wiem, ale ma to dobry potencjał na, moim zdaniem, singiel, albo Bad Daddy I Love Him. To może być. Naprawdę myślę, że to ma potencjał, ale Down Bad... Ja, ja rozumiem, gdzie ludzie idą. To są takie moje prywatne marzenia, tak? To tak moje... Co może być potencjalnie? Może być potencjalnie to na pewno. Um, więc zdecydowanie, ale topem jest na pewno Down Bad i So High School. I co tam jeszcze? Guilty as Sin w sumie też mogło być. My Boy był przez dwa tygodnie hitem, ludzie bardzo szybko przez to przeszli. Um, więc co jeszcze może ogłosić? Może, o, czyli singiel może ogłosić. Może ogłosić też album. Wiecie, co jest przerażające? Że ona w swojej książce li, zakończyła chyba książkę, nie wiem, nie chcę dużo spoilerów mieć do niej, bo też planuję sobie kupić, siódmego grudnia wychodzi, że ona napisała tam See you in the next era, to gdzieś Wam wstawię zdjęcie. To jest przerażające, chciałabym <laughs> powiedzieć, bo nie wiemy, co oznacza nowa era. Eras Era prawdopodobnie będzie... The Eras Tour jest takim... Zakończenie The Eras Tour powinno być takim, moim zdaniem, trochę zakończeniem całej Eras Era, a tak się nie skończy, bo Eras Era to są wszystkie jej Taylor's Version, które wychodzą, a zostały jeszcze dwa, przypomnę Wam. Zostały dwa jeszcze do, do wydania, czyli Debut i Reputation. Ludzie mówią, że to będzie to podwójny album, ale ja myślę, wiecie co, ona jest szalona, ale bez przesady, żeby ona coś takiego zrobiła. Tu są jakieś granice i nie, naprawdę myślę, że ona tego aż nie zrobi aż tak, bo to jest duża strata dla niej, żeby wydać naraz dwa albumy. Ona mogłaby dwa duże momenty zrobić, a zrobiłaby jeden duży, jeden większy. Więc czy nie lepiej to jest rozbić na dwa momenty?
Zdecydowanie tak jest. Tym bardziej, że to nie jest na przykład jej ostatni album, jaki wyda Reputation, bo ma późniejsze albumy też, więc to jest nie takie na tyle, wiecie. See You in Next Era może oznaczać bardzo dużo rzeczy. Myślę, że to jest na pewno jakiś easter egg, tym bardziej, że ludzie tam szukają kolejnych w godzinach, w których jest pokazane, jak wygląda cały stadion. My na pewno nie ogłosi nowego albumu. W tym roku wydała T T P D plus The Anthology. trzydzieści jeden piosenek wydała w tym roku. Give her a break. Okej? Ona potrzebuje przerwy. Więc nie mówię o jakiejś stałej przerwy, bo oczywiście by mogła codziennie nowy album dostawać, ale teraz będzie, ona robi tak, że w jednym roku wydaje album całkowicie nowy, a potem wydaje dwa Taylor's Version. Więc ja myślę, że w tym roku będzie debiut i Reputation, czyli ogromny rok dla niej, bo ogólnie uważam, że to jest genialne, bo ona miała ogromny moment swój, kiedy za, w dwa tysiące dwudziestym trzecim to był chyba jej szczyt kariery po prostu razem z wydaniem Midnights. Od wydania Midnights poszła ona w górę i teraz tak spokojniej z T T P D. Um, ale jeżeli ona wyda debiut i zrobi dobrą promocję, myślę, że będzie w stanie zrobić dobrą promocję, bo już nie będzie przygotowała się do trasy, to naprawdę, tak samo z Reputation, ona ma, naprawdę to może dobrze pójść, moim zdaniem, i marketingowo. Więc tyle, co może ogłosić moim zdaniem, jakiś re-recording albo właśnie nowy album. Co jeszcze może ogłosić? Jest trzecia opcja. Pamiętajmy, że Eras Tour się bardzo mocno zmieniło w Europie. Od Paryża ono się diametralnie zmieniło. Nie był, nie był żaden koncert nagrywany. Nie było nagrywanego T T P D, co jest dość dziwne, bo jeszcze mamy trzy koncerty. Więc nowa teoria, która właśnie mi weszła do głowy, może być nagrywany ostatni koncert, bo T T P D nie ma swojego filmu, a tu jest jakby trasa się zmieniła. I już tutaj parę sześć z tymi innymi y, erami, które się zmieniły, bo to bardziej są wycięte piosenki albo zamienione, ale T T P D, te dwadzieścia pięć minut, short film, ja naprawdę jestem za. Bardzo chciałabym zobaczyć, jak to wygląda. Na pewno coś będzie, jest coś nagrywane, bo Taylor przez, nie wiem, czy dalej tak jest, ale w, na Florydzie, w Maja... Co? Na Florydzie, po prostu na Florydzie, Jezus, myślałam o Miami nagle, randomowo, ale dobra, to nieistotne. Na Florydzie cały czas wychodziła z... Jak schodzi za scenę i tam macha do z tyłu, co są ludzie za sceną, to pokazy, to cały czas wychodziła z nią kamera. Więc jest coś nagrywane i nie mam pojęcia co, ale myślę, że się dowiemy, więc na pewno ona coś ogłosi na ostatni koncert, żebyśmy tak nie skończyli trasy tak smutno. Tak samo jak skończyliśmy europejską część I Can, I Can Do It With a Broken Heart music video, tak myślę, że właśnie pójdziemy teraz w coś takiego. Do Surprise Song dojdziemy na samym końcu, bo tutaj jest bardzo dużo do rozmawiania, tutaj możemy bardzo dużo omawiać, jest dużo do omówienia. Kolejną rzeczą, która może się stać, jest To, że Long Live może wrócić na setlistę, na jeden koncert. I wiecie, co bardzo mnie to boli? Bardzo mnie boli mówienie tego, bo fakt, że Long... Ja nie wybaczę nigdy tego Taylor, że ona wycięła na Europę Long Live. Mm. Ja nawet nie będę się teraz rozwodzić, bo ja potrafię przez pół godziny o tym mówić i się jeszcze w międzyczasie popłakać i zrobić wszystko, czego nie powinnam. Więc omówmy to bardzo yy, w skrócie. Long Live nie ma w muzeum. Słyszałam, że został, już go nie ma w muzeum, bo wiadomo, jej gitary idą do muzeum tam chyba gdzieś. I tej gitary nie ma, a ona była w, wróciła tam do tego yy, Koi Fish Guitar, więc ona wróci na trasę. Ona, no tak, no nie wiem, do czego innego ona może być, ale ona może wrócić na trasę, to jest bardzo prawdopodobne, więc to jest kolejna moja teoria. Wracając do jej stroju, mamy, to właśnie się gryzie z moją teorią o zielonych, zielonym stroju na Lover, ale myślę, że świetne by to było, gdyby ona założyła na ostatni koncert po dwóch latach te same stroje, które założyła na pierwszy koncert Opening Night w Greendale. Było, ona w ogóle... Taylor Nation ostatnio na Twitterze napisało, że wróciło, bo wróciła Purple e, Dress na Folklore i ona przez trzydzieści trzy koncerty, już nawet szczerze nie patrzę na to, ile koncertów ona nie zakładała tego, bo to już jest... Wątpię, że ona przy takiej ilości stroi da, jakby patrzy na to już naprawdę, jak zakłada, no ja myślę, że ona po prostu bierze, dzisiaj bierzemy to. Albo jej mama na backstage'u jest i dajcie jej to. I tyle. To jest, myślę, że bardzo randomowe, tylko żeby się nie powtarzały jakoś. E, ewentualnie do Surprise Socks ona jeszcze ma jakiś tam wzór, że teraz to, to, to i tak powtarza, po prostu, że jest jakiś wzór i ona go powtarza. Ale na przykład yy, na Lover ostatnio założyła Pink and Blue i wszyscy myślą, że ona już jak założyła go, to już go nie założy. Ale nie wiem, jakie jeszcze stroje zostały, ale mamy trzy koncerty i nie wiem, czy bardziej pasuje to, żeby zostało, żeby był zielony założony strój, ale e, Pink and Blue moim zdaniem mogłaby założyć naprawdę i w opening night, na Opening Night jakie były stroje, które ona nie już, już ich nie zakłada. No Reputation nie zakłada, ale on poszedł w szwach, już było widać, więc nie wiem, czy ona go założy na ostatni koncert. Myślę, że to by było też ciężkie. E, jest Dark Blue na Midnights na pewno. Bóg wie, gdzie się pojawił po ten, ten strój podział, bo on miał takie sznureczki z boku, więc ja myślę, że one mogły się oderwać w transporcie, gdziekolwiek. Ale no nie wiem, gdzie, nie wiem, gdzie one są, po prostu wyparowały one ze świata te stroje niektóre. To, że Taylor będzie dużo płakać, to myślę, że nie jest, nie, to nie jest niespodzianka, bo ona już w Toronto płakała i powiedziała, że już, ja już, ona już ma swój moment emocjonalny. Eee, no już zaczęła tam się obracać do swoich, e, jak to się nazywa?
Osoby, które grają na instrumentach i śpiewają. Zapomniałam. Band. No dobra, do bandu się <laughs> odwracała i już, już płakała tam, więc po Champagne Problems. Więc to nie jest zaskakujące bardzo, ale myślę, że ona może dać jakieś easter eggi. Ona myślę, że może dać dużo easter eggów. Już nawet nie do, tak jak właśnie do ogłoszenia czegoś tego dnia, ale ostatnio Wam wstawię na pewno gdzieś tutaj, bo mam tego TikToka, że Taylor przed zagraniem Champagne Problems, Champagne Problems ma bardzo charakterystyczne pianino. Ona w międzyczasie, kiedy mówiła, przemowę miała przed tą piosenką, zagrała jakieś pianino konkretne.
So our folklore.
To była melodia jakaś. I ludzie też nic o tym nie mówią, ale jest... Yy, jakąś melodię zagrała i ogólnie uważam, że to mógł być jakiś easter egg do kolejnego albumu, bo chcę tutaj sobie wstawić, żeby potem do tego wrócić na pewno i zobaczyć, czy rzeczywiście tak było, bo no jest jakieś charakterystyczne pianino, więc myślę, że to może być melodia do kolejnego, do jakiejś piosenki, którą ona pisze w tym momencie i jestem ciekawa po prostu. Więc tyle z moich e, predykcji na ten moment ogólnych, takich nie kojarzę żadnych, oprócz jakichś przemówień dłuższych, w których wspomni jakieś, no, że po prostu jest koniec, jest wdzięczna, to jest właśnie oczywistość, że takie coś zrobi. E, ale surprise songi, czyli powód, dla którego chodzimy na dziesięć koncertów, a nie na jeden. No, no może to nie jest jeden, na, dwa, na trzy bym poszła jeszcze tak, wiecie, ale na, na surprise songi to bym poszła nawet na dziesięć koncertów, bo to jest powód, dla którego chodzimy, żeby tam coś, coś się zmienia zawsze i my chcemy to widzieć, co się zmienia. Więc nie powiem wam, jakie mashupy mam, bo nie chcę, ja jestem wręcz pewna, że ona wróci Long Live na setlistce. To była bardzo prosta piosenka, żeby wyciąć i dodać, więc myślę, że ona bez problemu ją doda, bo to nie jest jakaś, nie wiadomo, co się tam nie dzieje, to jakaś choreografia też nie, nie ma tam jakiejś. To jest po prostu jej band, <laughs> dalej nie pamiętam, band, ona i publiczność, więc dość proste, po prostu nic, nic nie wiadomo jakiego tam nie ma. Więc pomijamy Long Live na razie. Czyli on będzie w setliście i przechodzimy w surprise songi. Myślę, że nie, nie podzieliłam ogólnie na gitarę, na pianino, bo ta kobieta może zagrać wszystko wszędzie, na każdym. Jeżeli, jeżeli wyjdzie z fletem jakimś, nie zdziwię się. Nie wiem, czy ona gra na flecie, nie zdziwiłabym się na to również. Mm.
Ale piosenka, piosenki, której jestem pewna, że zaśpiewa, takie najba- cztery najbardziej prawdopodobne. To jest The Manuscript. Dawno nie śpiewała tego. Dawno nie śpiewała tego. Są piosenki, które nie zaśpiewała, na przykład We Were Happy? Nie. To już śpiewała. Z Happiness. Bye Bye Baby. Którego jeszcze ona nie śpiewała? Tam są niektóre. No jest Ronan, Forever Winter, ale myślę, że ona Vancouver to może zaśpiewać tak realnie, ona może zaśpiewać jakoś jeszcze. Zostały trzy koncerty i zostało jakieś kilka piosenek, więc ja myślę, że ona zaśpiewa to Soon You'll Get Better i no ja wierzę, że ona zaśpiewa. Tak, jeszcze Renegade jest. Dobra, nieistotne jakie zostały. Istotne jest to, co będzie na Vancouver Night three. Więc um, The Manuscript. Hmm, no wszyscy wiemy dlaczego. E, The Very First Night. Ja myślę, że to jest bardzo fajna piosenka. I Miss You Like It Was The Very First Night, bo do, no do trasy, moim zdaniem to jest świetne, e, żeby na, takie dać nawiązanie do ludzi, że ona mimo, że jeszcze jest na scenie, to ona już tęskni za nami. E, chociaż ona jest pewnie wykończona i chce odpoczywać i za co się nie dziwię. Kolejna piosenka, kochani, kochani, no jak ona nie zaśpiewa jeszcze raz You're on Your Own Kid, to ona nie będzie Taylor Swift, jeżeli nie zaśpiewa dziesiąty raz? A może do trzynastu jeszcze dobije? Nie wiem, ile razy ona to śpiewała. Chyba już więcej niż dziesięć razy. Ona to jakieś dwa dni pod rząd zaśpiewała. Naprawdę, w Londynie chyba, bo raz była Stevie Nicks i zaśpiewała w całości yy, Jojok, a wcześniej z mashupem zrobiła. No więc ona jest obsessed. Mimo że w książce też widziałam leaki, że ulubiona to jest Mirror Ball, to Taylor, nikogo ty próbujesz okłamać? Kochana, zobacz, ile razy śpiewałaś You're on Your Own Kid i nie, nie obchodzi mnie, że to pasuje do wielu piosenek. My wszyscy wiemy, jaka jest prawda. Wszyscy wiemy, jaka jest prawda. Don't lie to us. Mm-mm. Więc uważam, że You're on Your Own Kid musi się pojawić. Uważam, że to było bardzo ikoniczne, jakby jeszcze ona powiedziała, że no to Summer went away. No widzicie to? Ona by, ona by zrobiła po prostu sobie z nas żarty. E, więc na pewno to. The very first, dobra, to i jeszcze New Year's Day. Myślę, że to będzie też dawno tego nie śpiewała. New Year's Day to są no cztery piosenki, które ja nawet nie powiem wam. Są, te Manuscript jestem najmniej pewna z nich, bo no nie wiem. E, bo nie wiem, to mi tak pasuje ogólnie. Sama piosenka bardzo pasuje moim zdaniem. Ale bardziej te trzy, The Very First Night, y, Jojok i New Year's Day. New Year's Day, There's Glitter on the Floor After the Party, albo co jeszcze jest takiego? Please don't ever become a stranger whose love I could recognize anywhere. Uważam, że te teksty Ona jest w stanie je zaśpiewać. Może, może z debiutu coś zaśpiewać, ale nie, nie myślałam nad tym, co może zaśpiewać. Nie pasuje mi, nie pasują mi piosenki za bardzo. Więc co jeszcze może być? Mam zapisane Nothing New z Dear Reader. To jest mashup, który zrobiła i jestem tak zazdrosna, że to jest... Ktokolwiek dostał ten mashup, zabijcie się. Ja zabijcie się mówię tak ironicznie, ale no wiecie co? To jest niesprawiedliwe. Dear Reader to jest moja piosenka. To jest jedna z moich piosenek. Nothing New, underrated. E, więc ja może to zostawię. Wszyscy wiemy dlaczego. Mm, Dear Reader, e, will you still want me when I'm nothing new? No i to kończę wszystko. E, Change. Ludzie dają to z Long Live. Uważam, że to był mashup, którego dalej nie przesłucham, za bardzo mi boli. Dusiłam się łzami, jak e, Londyn go dostał. I fakt, że niektórzy ludzie się nie cieszyli z tego, out. Um, <laughs> więc Change też może być, ale czy to jest na closing night? Czy to jest na closing night? Mm-mm. To jest fajna piosenka, ale to jest singiel w ogóle. Wiecie, że Change było te, e, singlem? On ma teledysk normalnie. Dalej nie obejrzałam i nie planuję. Nie planuję w najbliższym czasie. Więc tak. Już mam zimną herbatkę. Mirrorball. Ulubiona piosenka Taylor. To jest dobra piosenka na Closing Night również. Dlaczego? Bo ona będzie śpiewać, będzie odchodzić, właśnie jakby kończyć trasę, tak bardzo była z nami blisko. Jestem ciekawa bardzo, co się będzie działo po trasie też, bo czy ona będzie miała jakiś bliski kontakt z fanami? Nie wiem. Okaże się. Czekam jeszcze, tym bardziej, że teraz z Travisem jest i nie wiadomo, jak to tam. Nie, w sensie <laughs> wszystko wydaje się dobrze, ale wiecie, trzeba trzymać rękę na pulsie. Z Mattiem Healym też było wszystko świetnie, dopóki nie okazało się, że ona zaczęła pisać The Smallest Man Who Ever Lived, a my o tym nie wiedzieliśmy. Więc tak, Mirrorball będzie, myślę, że dobrą piosenką po prostu, że ona mimo że kończy trasę i była cały czas taka, wiecie, glittery, to dalej chce, żebyśmy z nią byli, żeby chce, żebyśmy, ona chce, żebyśmy, żeby ona przykuwała naszą uwagę. Chce, żebyśmy się na nią patrzyli, chce być wysłuchana. Kto nie chce być wysłuchany? Więc myślę, że to są predykcje. Jakie jeszcze mogę teraz... Teraz jest czas chwilę na moje mashupy, które chciałabym zrobić, żeby, chciałabym, żeby jeszcze zrobiła. Bardzo prawdopodobnie jest, bardzo prawdopodobne jest, żeby zrobiła So Long London jeszcze raz. Chociaż to jest piosenka do Londynu, ale Warszawa dostała The Black Dog, więc ja myślałam, że nie mam szans na The Black Dog i potem słyszę I am. No i wiecie, co się stało? Ja straciłam moją głowę. I lost my mind. Więc e, uważam, że So Long London z Call It What You Want to było ciężko na pianinie jest to oddać. Muszę to przyznać, że To ma charakterystyczny taki, wiecie, mm, no beat po prostu taki szybki, jak w Call It What You Want i to jest ciężko oddać w... na pianinie nawet. Nie wiem, na gitarze może? To trzeba, no inaczej musiała zagrać, bo no inaczej to wyglądało na pewno w Londynie na pianinie, jak to gra, w ogóle inny klimat był tej piosenki i się zmienił. Muszę to obejrzeć w sumie jeszcze raz sobie. Jak jeszcze chciałabym, żeby mashup zrobiła? Myślałam bardzo o potrójnym... To by było bardzo ciężki mashup, żeby ona zrobiła, ale na przykład Soon You'll Get Better z Forever Winter i Ronan, albo bez Soon You'll Get Better, żeby to było bez mashupu, bo to jest o jej mamie, o jej mamie, ale Forever Winter i Ronan? Ona śpiewała te piosenki już na żywo, więc wiem, że ludzie myślą, że to jest niemożliwe, żeby ona zaśpiewała, ale na przykład na nineteen eighty-nine na Surprise Songach, bo jedną miała, zaśpiewała to. Więc myślę, że ogólnie są na to szanse, żeby zaśpiewała na Eras Tour. Mm, mam nadzieję, że mama... Yy, czy ten chłopak, o którym jest Ronan napisane, ma na imię Ronan? Nie wiem, nazwijmy go Rom, Ronan, bynajmniej Roman, tak, Roman. Ronan. Yy, mam nadzieję, że jego mama by na przykład przyszła na koncert i wtedy ona by zaśpiewała tą piosenkę. E, nawet nie w mashupie, bo ogólnie w mashupie myślę, że tak, bo o trzech różnych osobach są te piosenki, więc myślę, że lepiej by było, żeby w jednej piosence zaśpiewała to. Ciężko może być teraz, to już by musiała, ma sześć, ma sześć mashupów do zrobienia. W tym takich, wiecie, bo są trzy na gitarę i trzy na pianino, więc nie wiem, jak to może wyglądać. Podsumowując, zrobiłam bardzo krótki research i krótkie przemyślenie na temat, co może się stać. Zrobiłam w sumie pierwsze moje myśli, które przyszły do głowy mi, żeby takie naj-, pierwsze, najważniejsze myśli. I w sumie możecie mi się podzielić w komentarzach, co Wy myślicie, że Taylor może zrobić na, na closing night. Jestem bardzo ciekawa Waszych pomysłów, bo jest bardzo dużo teorii. E, to są moje, myślę, że to są takie najpopu-, najpopularniejsze, które możecie znaleźć w internecie, które słyszeliście i jestem bardzo podekscytowana. Dajcie mi znać również, czy będziecie oglądać live, bo jak ja nie oglądałam żadnego live'u z Ameryki, bo bardzo cenię sobie sen, to closing night jednak trzeba obejrzeć. Jednak trzeba, więc będę oglądać cały. Jest chyba od czwartej prawdopodobnie. Nie wiem, wiem, że Vancouver ma jeszcze inną, trochę się przesuwa strefa czasowa, ale tak bardzo miło to jest w ogóle, że Taylor sprzedaje za piętnaście dolarów kanadyjskich, czyli za mniej niż pięćdziesiąt złotych bilety na Eras Tour. Fuh, mniej niż pięćdziesiąt złotych, przypomnę Wam, mniej niż pięćdziesiąt złotych. No ale co, no wa- ważne, że w Polsce były tanie bilety, tak, w Londynie ludzie się zabijali, w Ameryce były za tysiąc dolarów bilety w Los Angeles jakieś ponad cztery tysiące w pierwszym rzędzie pod sceną przy Diamencie, co bardzo świetne miejsce, jak zresztą fotele. Ale, mm, więc podzielcie się swoimi pomysłami, co słyszeliście, co będziecie robić, co robicie, może jakoś celebrujecie sobie ten dzień. E, celebrujecie, wiem, że to nie jest, celebracja kojarzy się z czymś dobrym, ale Jakoś może chcecie podkreślić sobie ten dzień? Czy kupiliście The Anthology może sobie na ten dzień, żeby celebrować? Ja na przykład kupiłam sobie winyl The, The Anthology, który prawdopodobnie mi przyjdzie na ósmego lub dziewiątego, bo czwartego jest wysyłany, więc prawdopodobnie go już będę miała wtedy. Więc możecie dać mi znać, co sądzicie o tym. Tak. I do zobaczenia w kolejnym odcinku, w którym w następnych odcinkach będę już Wam w sumie niedługo podsumowywać. Nie wiem, czy nagrywać Wam moje jakieś reakcje, podsumować. Na pewno Wam chciałabym jakieś ogłoszenie na pewno nagra- nagrać sobie, więc będę nagrywać pewnie surprise songi całe. I tak, nie możemy pominąć ogłoszenia Reputation, a ona wie, że nikt nie chce tego ominąć, więc myślę, że closing night będzie dobrym momentem do obejrzenia tego. Więc dziękuję bardzo Wam za oglądanie i do zobaczenia! Mua!